Cześć, ja jestem Tezik. Dzisiaj chciałem pogadać o Firebugu i powiedzieć wam, jaki jest naprawdę FireBug. Chcę wam powiedzieć, jaki jest naprawdę FireBug. Gadałem z Firebugiem po prostu i jak się okazało, jestem jego widzem, już byłem widzem. Się okazało, że po prostu brak kultury do widzów. Jest jeszcze Sasq nagrał odcinek o tobie. Nie wiem, czy ty chcesz się po prostu coś osiągnąć tym, że po prostu kłamie swoich widzów czy coś, ale Sasq miał tutaj rację i chyba każdy mi to potwierdzi w komentarzu. Co z tego Sasq, bardzo cię pozdrawiam. Po prostu oszukujesz widzów swoich, brak szacunku do administracji, do moderacji ogólnych widzów twoich. Gadałem z tobą, nie wiem, co z tego. Po prostu numer twój mam, tak? Znam, mam. Twój pierwszy numer, twojego brata mam numer. Także no po prostu jesteś zwykłym złodziejem. Tyle. Bo ogólnie była ta sprawa, pamiętasz, co Sasq tam wydawał. Nie dajesz po prostu broni za to, jak kupujesz. Nie wiem, niby jakąś reklamę robisz czy coś. Po prostu ja nie wiem, co ty chcesz osiągnąć, tak? Nie wiem, czy ty chcesz coś osiągnąć w życiu. Może masz te 50 tysięcy subskrypcji i po prostu jesteś jakimś tam youtuberem, ale jak ty masz brak szacunku po prostu do widzów, ja nie wiem, czy coś ci to daje, bo ja jako mam 200 subów, a widzów po prostu szanuję. Nie obrażam swoich widzów, przynajmniej. Po prostu to chciałem wam udowodnić, po prostu jaki jest FireBug, czy po prostu jest po prostu sens wchodzenia na Discorda Firebuga, no nie wiem, czy jest po prostu tam sami skamerzy po prostu. Nie da się w ogóle, rzadko jest, co się można wytradować. No sami skamerzy, tak. Także tutaj z góry po prostu tobie to mówię, FireBug, jak oglądasz to Sasq, to po prostu pozdrawiam cię. Co jeszcze chciałem pozdrowić tutaj Abra i Befa i Frebira. Spoko ziomeczki, po prostu jesteś zwykłym złodziejem, tyle mogę powiedzieć. Nie warto wchodzić, jakieś tam są wymogi czy coś, bo zawsze oszukasz przeważnie. Nie polecam od niego kupywać broni, bo przeważnie oszukuje swoich widzów.
Także no to było chyba na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się spodobał odcinek, to wiecie, co możecie robić. Subka lub sub, like, dzwonek. Jak oglądacie to po prostu Frebir, Sasek i FireBug, to naprawdę zostawcie coś po sobie w komentarzu. No i siema.